Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego.
Krótkie przypomnienie oczywiście o porównywarce ubezpieczeń Mubi. Warto, żebyście weszli, zobaczyli, ile będzie kosztowało ubezpieczenie dla waszego samochodu, bo może się okazać, że znajdziecie tam najlepszą ofertę. Tym bardziej, że korzystając z linku, który znajduje się pod spodem, dostaniecie 150 zł zwrotu. Więc sprawdźcie, ile będzie kosztowało ubezpieczenie waszego samochodu.
Ten odcinek będzie absolutnie po naszemu, bo absolutnie jest jak zwykle nieprzewidywalne i jest o czym innym, a będzie, znaczy miał być o czym innym, a i będzie o czym innym. Bo już Wam mówię, założenie jest takie, że chciałem zrobić odcinek taki dotyczący tego, w jaki sposób na pewno coś, co jest, podejrzewam, że dla wielu z Was też jest potrzebne, jeżeli macie swoje ukochane auto, nie chcecie jeździć po soli, to w jaki sposób przetrzymać samochód. Na przykład w takim dużym wspólnym garażu, w jaki sposób powinien on być zabezpieczony, żeby nie sprawiał kłopotów na początku nowego sezonu, pewnie w lutym, marcu, kiedy po raz pierwszy go odpalimy i wyjedzie. Tym bardziej, że kalendarzowa zima kończy się w marcu, a już wcześniej pewnie będzie można jeździć, bo nie będzie soli na ulicach. A i tak jak zaczęliśmy myśleć nad tym, żeby go zrobić, schować, przykryć i pokazać to wszystko, to sobie tak pomyśleliśmy, kurde, szkoda go trochę, żeby stał. Jakby z jednej strony zrobiliśmy przepięknego i przefajnego Mercedesa C32, który faktycznie trafił się w absolutnie fenomenalnym stanie i doprowadziliśmy go jeszcze do perfekcji, zrobiliśmy kilka modów i tak dalej, i tak dalej. A może to jest ten czas, kiedy on powinien pocieszyć kogoś innego, a my powinniśmy zająć się kolejnym takim projektem, kolejnym jakimś samochodem, którego poszukamy, który będzie wymagał dopieszczenia, zrobienia, a ten, jak jest taki idealny, zrobiony, to może powinien cieszyć kogoś innego. Może to jest też czas na sprzedaż C32? Co ty myślicie? Znaczy, zaczęliśmy się jakby u mnie w ekipie troszeczkę nad tym zastanawiać i sobie pomyśleliśmy, to może to jest ta droga, więc może to jest to. Więc dziś dwa komunikaty. A. W jaki sposób zachować samochód na zimę w takim wspólnym garażu? B. Sprzedajemy naszego Medical Cara. Czas na zmianę. Czas zrealizować jakiś kolejny fajny projekt. Super byłoby, gdybyśmy mogli realizować wszystkie samochody i kupować każdy kolejny samochód i pokazywać i ustawiać je w garażu. Niestety nie mamy takiej możliwości, więc czasami trzeba po prostu się czegoś pozbyć, żeby wziąć coś innego. Przyniosłem pokrowiec, bo chciałem Wam pokazać też, w jaki sposób tak naprawdę powinien być przechowywany ten samochód. Natomiast do przechowywania samochodów w takich Tego typu wspólnych miejscach to najważniejsza rzecz, która jest, to oczywiście sposób przetrzymania zabezpieczenia. Kiedy stawiamy go na zimę, powinniśmy go przede wszystkim. I teraz są dwie szkoły. Jedni mówią, że zatankować do pełna, inni mówią, że zatankować jakąś minimalną ilość paliwa. Ja z założenia uważam, że powinno się zatankować samochód maksymalnie do pełna i to w miarę dobrym, wysokooktanowym paliwem, bo wytrzymuje jak najwięcej. Ci, którzy uważają, że powinno być minimum, bo w momencie, kiedy były stare zbiorniki paliwa, na przykład metalowe, to one faktycznie rdzewiały i musiały być pełne. Ale w momencie, kiedy mamy plastikowe zbiorniki paliwa, jest duże prawdopodobieństwo, że jeżeli będziemy mieli pełen zbiornik paliwa, to na przykład to benzyna wywietrzeje. No ale my trzymamy ten samochód na 3 miesiące, zatrzymujemy, a nie na rok, 2, 3, 5, 10, żeby zrobiła się galareta z benzyny. A zresztą na tym kanale widzieliście już takie pojęcie jak galareta z benzyny, więc wiecie, że faktycznie benzyna może się zmienić. Więc generalnie powinniśmy zatankować ten samochód do pełna. Oczywiście nie mówię o takim pełnym umyciu, przygotowaniu samochodu, a przede wszystkim umyciu. Akurat w tym przypadku on był świeżo po detailingu i na nim jest ta warstwa, więc nie ma tego problemu. Natomiast warto wyczyścić takie ten czarne smogowe plamy, które są, bo one faktycznie, pozostawione na nieco dłużej, mogą wgryźć się w lakier. Ważne jest zwrócić uwagę również na pył z klocków hamulcowych, który jest raczej żrący, więc lepiej to wyczyścić i zostawiając go na zimę. Co ciekawe, pytanie, co zrobić z oponami, bo w momencie, kiedy samochód zostaje na nieco dłużej, to pojawia się takie zjawisko, pewnie dla większości z Was jest absolutnie znane, dla tych, którzy jeszcze nie mieli do czynienia z tym, żeby zachować swój samochód na jakiś czas, to jest tworzenie się kwadratowych opon. Czyli wypłaszczenie opony w miejscu, w którym on stoi, ponieważ opona cały czas też pracuje, ona jest miękka, szczególnie na przykład jak mamy tutaj opony, które są zupełnie nowe, są całkiem niedawno wyprodukowane, świetnie trzymają, natomiast są absolutnie mięciutkie. Więc w tym momencie, żeby ten samochód trzymał, cały czas ta opona trzymała kształt, to powinniśmy zrobić albo raz na jakiś czas, czyli raz na, nie wiem, 3 tygodnie odpalać ten samochód i przejeżdżać nim dookoła i zawsze wtedy ta opona będzie już ustawiała się w innym miejscu i to teoretycznie powinno zrobić robotę, ale oprócz tego zaleca się na przykład napompowanie nieco więcej powietrza niż jest dedykowane. Wystarczy, nie wiem, o pół, wziąć maksymalny zakres i o pół atmosfery napompować więcej. To też jakby w pewien sposób wpłynie na to, że ta opona będzie cały czas trzymała kształt. To są rzeczy, które są potwornie irytujące, kiedy odpalasz ten samochód w marcu, wyjeżdżasz tym samochodem i nagle jedziesz jak wozem drabiniastym.
To cały czas łapiesz płaski kawałek opony. I są to rzeczy, które strasznie irytują, przynajmniej mnie denerwują. Przecież jak jedziesz samochodem, a on ci po prostu jeździ, jakby jechał po kocich łbach, albo jak ci bije kierownica. Wiecie na pewno, o czym mówię. Generalnie jest tak, że jeżeli te opony są w miarę świeże, to one mogą wrócić i wrócą najczęściej do okrągłego kształtu, ale można pozbyć się tego problemu. Jeżeli... Dobra, kolejna rzecz. Zostawiać delikatnie uchyloną szybę, czy nie? Jeżeli macie samochód, który w większości stał na zewnątrz, w którym może zapanować delikatnie dużo wilgoci, warto jest uchylić dosłownie troszeczkę jedną szybę, żeby cały czas był przewiew i dopływ świeżego powietrza, ale żeby ten samochód się nie kurzył, żeby nie można było też wsadzić rąk do środka. Kiedyś, za starych czasów, robiło się, ci, którzy trzymali samochody, na przykład fabrycznie nowe Fiaty, jak kupowano z fabryki i ustawiano je w garażu, przykrywano je kocem, to zawsze, znaczy często było tak, że stały w ogóle z otwartymi drzwiami, żeby uszczelki się nie wygniatały. I oczywiście uszczelki smarowane były wazeliną. Na 3-miesięczne postoje, słuchajcie, to nie wydaje mi się, że to nie jest jakby rzecz, którą musicie koniecznie zrobić, bo się zepsuje, jeżeli to jest 3 miesiące, a nie rok, ani 2, ani 3, ani 4. Rzeczą, którą na pewno warto zrobić przy tego typu samochodach, jest albo podłączenie akumulatora na podtrzymanie, czyli są takie prostowniki, które są dają delikatny prąd i podtrzymują cały czas ładowanie, albo z drugiej strony odłączenie klemy akumulatora. Na przykład wszystkie nowe Ferrari mają specjalne kontakty pod zderzakiem, którym dotykasz tak prostowniczkiem, żeby on był cały czas na ciągłym podtrzymaniu. Szczególnie przy tego typu samochodach, tych youngtimerach, zawsze jest gdzieś jakiś minimalny pobór baterii. Akumulator w momencie, kiedy go rozładujemy 2-3 razy do zera, najczęściej staje się już wrakiem do wymiany. Więc dobrze jest odpiąć akumulator, zdjąć masę, odpiąć akumulator i żeby w momencie, kiedy raz na jakiś czas chcemy go odpalać, po prostu podpinamy akumulator i odpalamy samochód. No i przechodzimy też tak naprawdę do najważniejszej rzeczy. W momencie, kiedy nawet zostawiamy go na te 3 miesiące czy 4 miesiące, fajnie jest raz w miesiącu przyjść, otworzyć, podłączyć akumulator, odpalić samochód i fajnie jest, tak jak jest kawałek takiego garażu na przykład, przejechać i zrobić sobie kółko. Z prostego powodu, żeby te wszystkie łożyska, wszystkie zimerinki, wszystko nasmarowało się, żeby zaczęło działać, żeby zaczęło funkcjonować, żeby, nie wiem, jeżeli macie sprzęgło w samochodzie normalnym, to żeby pompka sprzęgła zadziałała, żeby olej w skrzyni biegów się obrócił, żeby nasmarował wszystkie tryby, czy żeby cylinderki się napompowały i zaczął, żeby przerzucić, nie wiem, tarcze hamulcowe na przykład i żeby to wszystko działało, bo dzięki temu ten samochód będzie żył, dzięki temu będzie funkcjonował. A tak często jest tak, że na przykład gumy stają się twarde, bo kiedy stają się nieużywane i potem zaczyna ciec, zaczyna coś się dziać i tak dalej, i tak dalej. Więc warto zrobić nawet takie kółko, warto włączyć klimatyzację, żeby, pamiętacie, że w czynniku jest też układ smarny, część smarna, więc jakby włączyć klimatyzację, żeby obróciło ją dookoła i żeby nasmarować cały system i żeby to działało i funkcjonowało. I w ten sposób, słuchajcie, doczekamy fajnego samochodu, którym pewnie w lutym, marcu możemy spokojnie wyjechać i cieszyć się i bawić tym, żeby tak było, żeby cały czas mieć uśmiech na twarzy. No i tak jakby opowiadając o tym i przygotowując, to takie tych kilka takich drobnych porad. I idąc tym pokrowcem stwierdziliśmy, no dobra, a może ten C32 jest takim samochodem, który czas wymienić, czas, żeby kogoś bardziej bawił, bo my nim jeździmy naprawdę bardzo mało, a udało się nam go doprowadzić do takiego naprawdę idealnego, fajnego stanu. Zresztą widzieliście to w krótkim projekcie, udało się zrobić prawdziwe AMG Mercedesa C32, którego wyprodukowano tam 1550 chyba dwa egzemplarze, a to jest jeden z nich. Samochód, który ma znacznie lepsze przyspieszenie niż wyjechał z fabryki, ma trochę więcej mocy, na zupełnie nowych hamulcach, dopracowany do perfekcji takiej, jakiej powinien być, a uwierzcie mi, że znalezienie C32, który nigdy nie byłby bity, nigdy nie byłby uderzony, nigdy nie byłby naprawiany, nie wiem, blacharsko i w który jest w takim stanie, naprawdę nie jest łatwe, bo szukaliśmy tego samochodu bardzo długo i wystarczy przejrzeć ogłoszenia. Zresztą zobaczcie dosłownie kilkudziesięciosekundowy skrót tego, jak przyjechał, co zrobiliśmy i jakie dzisiaj ma osiągi. Ale ma hamulec, ja cię... Ty, no ładnie wygląda. No i wziął i zepsuł, no.
Nie zepsułem, tylko sprawdzam, czy coś już było grzebane tutaj.
No i co?
Nie, kółko jest oryginalne, stalowe kółeczko. Wycieków żadnych nie ma. Kredy suchutkie. Oczywiście.
Dobra, Piotrek, trzymaj. Patrzcie, jak one wyglądają.
Tak jak był plan na początku z kołem kompresora.
Tak.
Zostało założone 10 mm mniejsze.
Ale super wygląda!
No dobra, przyznaję, mieliście rację. Naprawdę dobrze to wygląda.
Zobacz blachy.
36 koni mechanicznych przy 50 prawie, nie, 40 newtów.
No. Nawet wiesz co, tutaj powiedzmy.
Uważam, że to jest godne miejsce do zaprezentowania i do finału Mercedesa C32, czyli bohatera z serii najtańsze AMG, jakie było na rynku. I uważam, że udało się zrobić z niego takie auto, gdzie nawet będąc na wyścigach, wszyscy na niego patrzą i mówią, kurde, jakie to fajne, jakie to nieoczywiste. A jedzie jak milion dolarów. Więc uważam, że to jest ten finał na torze wyścigowym, na torze w Poznaniu podczas wyścigowej rundy Medical Car wyjechał. Mega się z niego cieszę, bo to takie bardzo doinwestowane auto. Zobaczcie, te zrobione felgi, nowe opony. Każdy element jest dokładnie taki, jaki powinien być. Bardzo mi też zależało na tym, bo większość, 90% osób, które miało już C32, wymieniało na przykład reflektory na nowszego typu. Może ładniejsze, może brzydsze, ale pod kątem kolekcjonerskim, pod kątem trzymania tego samochodu jako youngtimera, to oryginał, jak wiadomo, przecież jest absolutnie bezcenny. Samochód jest w pełnym oryginale, nigdy nie był malowany, ma zachowane tego typu rzeczy, ale stwierdziłem, że mi lepiej jest zachować to w absolutnym oryginale niż lakierować. Zresztą notabene nowy właściciel, podejrzewam, że będzie podejmował decyzję, właścicielka podejmował decyzję. Jeden z najmniej oczywistych samochodów AMG w historii, z drugiej strony taki prawdziwy, prawilny, stuprocentowy Mercedes AMG, który dziś ma już 4,7 sekundy do 100 km na godzinę. Jak widzieliście, został idealnie wystrojony. Razem z tą okleiną nawiązującą do Medical Cara z początku lat 2000. Jeden z 1550 kilku egzemplarzy, jaki został wyprodukowany i doprowadzony naprawdę do perfekcji z oryginalnym, prawdziwym przebiegiem 200, bodajże 16 czy 17 tysięcy kilometrów. I teraz pozostaje, bo pewnie większość z Was mówi, no dobra, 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 ile? Ile? No i właśnie, słuchajcie, to był poważny problem. Ile? Bo rozbieżność cenowa Mercedesa C32 jest gigantyczna. Te samochody to z jednej strony auta, które można kupić bardzo tanio, ale samochody, które są troszkę lepsze, nie należą już do samochodów też totalnie najtańszych. I tak jak na, nie wiem,
Chociażby na rynku niemieckim, gdzie jest obecnie chyba około 30 tych samochodów do sprzedania, znaczy w Europie około 30 tych samochodów do sprzedania, patrząc na niemiecki portal ogłoszeniowy, to są samochody, które kosztują 6, 7, 8 tysięcy euro i są samochody, które kosztują, ładne egzemplarze zaczynają się od 18 do 20 tysięcy euro za C32. Uważam, że 18 czy 20 tysięcy euro, szczerze powiedziawszy, uważam, że to za dużo jak na Mercedesa C32. I ten samochód według mnie w Polsce w takim stanie, czyli takim stanie zachowanym, ze świetnym potencjałem na Youngtimera, to samochód, który powinien kosztować w granicach 65 tysięcy złotych. Summa summarum tyle mniej więcej nas wyszedł, ze wszystkimi modyfikacjami, ze wszystkimi pracami, które zrobiliśmy, ze sprowadzeniem, z opłatami i ze wszystkimi innymi rzeczami. Czyli w rzeczywistości jest to summa summarum nawet sporo taniej niż w Niemczech, plus do tego dochodziłyby opłaty. Oczywiście będą samochody, które też również będą samochodami tańszymi, ale wymagającymi pewnych wkładów, napraw, a nie jest to wcale takie łatwe i nie jest to wcale takie oczywiste. Moi drodzy, co ja Wam mam powiedzieć? Ja się nie znam na sprzedawaniu samochodów, bo robię to niezwykle rzadko, ale z drugiej strony raz na jakiś czas musimy sprzedać jakiś samochód, żeby zrobić kolejny projekt albo trafić na kolejny projekt i żeby dalej się rozwijać. Przecież tak się spełnia motoryzacyjne marzenia i pewnie część z Was wie o tym doskonale. Więc jeżeli ktoś chciałby mieć Mercedesa C32 w oklejeniu Medical Car, zresztą tą okleiznę można zdjąć, jeżeli komuś się nie podoba, ale z drugiej strony stworzyliśmy mu piękny kawałek historii, kiedy ten samochód naprawdę pojechał na prawdziwym wyścigu na torze Poznań podczas rund Mistrzostw Polski jako prawdziwy medical car, więc napisaliśmy jego piękną historię. Jeżeli ktoś z Was chce mieć takiego absolutnie nieoczywistego youngtimera, który może być ozdobą dla każdej kolekcji, to zapraszam serdecznie, napiszcie chociażby na maila autohistorie@gmail.com, bo to jest samochód, który szuka nowego domu. Bez wkładu, ale nie trzeba już go naprawiać, wystarczy się nim opiekować, czyścić, chuchać, dmuchać i się cieszyć naprawdę szybkim autem. A tymczasem ja go przykrywam.